Witam wszystkim na moim kanale twenty Dollars Investments. E, Każdego dnia chciałbym Wam przedstawiać nowe projekty, w które moglibyście zainwestować. Mówiąc to, chciałem Wam tylko powiedzieć, że nie jestem żadnym doradcą finansowym, a na pierwszym z moich filmików chciałbym Wam przedstawić Galę. Gala jest to native token Gala ekosystemu. Jest to ekosystem, który ma już swoją historię i który naprawdę ma ciekawe projekty. Zajmuje się zarówno muzyką, filmami, grami i ich native tokenem, czyli tokenem, którym płacicie gaz, czyli płacicie za to, że, że możecie wszystko kupić na tym, w tym ekosystemie. Jest Gala Token. Gala Token na dzień dzisiejszy kosztuje trzy centy, trzy przecinek dziewięć centa. Cena jest naprawdę śmieszna, biorąc pod uwagę to, że jego all-time high, czyli najwyższa, najwyższy pułap był czterysta pięćdziesiąt dziewięć dni temu i wynosił osiemdziesiąt dwa centy. Tak więc z racji tego, że jest to dosyć, yy, no mamy bear market, czyli znajdujemy się w, w momencie, gdy wszystko jest tak naprawdę na dnie. Całe crypto, wszystkie, wszystkie rzeczy, które są tak naprawdę teraz, znajdują się w bardzo słabej pozycji w porównaniu z tym, czym mogły być w bull markecie, czyli w momencie, gdy miały najwyższe, yy, <clears throat> najwyższą cenę. No, można to też tu zobaczyć, że jego all-time low, czyli najniższa cena, wynosiła zero przecinek zero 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 jeden centa, więc jest to dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści dziewięć procent więcej niż jej najniższa cena. Więc już teraz można powiedzieć, że no i tak jest bardzo do góry wyjdzie, a wydaje mi się, że Gala spokojnie może dojść do pięciu, może i nawet więcej dolarów. Więc nawet jeżeli teraz cena wynosi trzy dziewięć, może jutro zero trzy dziewięć, może jutro będzie zero trzy osiem bądź cztery centy, może pięć. Wydaje mi się, że w perspektywie pół roku, roku ten cały ekosystem wybuchnie, ma świetne projekty, ma wsparcie najlepszych twórców gier, takich jak Peter Molyneux, czyli twórca Ubisoftu. Jeden z twórców Halo jest zaangażowany w gry na to. Ostatnio nawet zaczęli robić gry na komórki. Macie Gala Music, w którym bryluje Snoop Dogg. Macie Gala Film, gdzie jest Dwayne Johnson, The Rock. Ogólnie no, nazwiska są naprawdę mega i widzę tylko i wyłącznie przyszłość, wielką przyszłość dla tego tokenu. Tak więc biorąc pod uwagę, że nie jestem żadnym doradcą finansowym osobiście. Tak jak nazwa wskazuje w mojego kanału twenty dollars Investments, dwadzieścia dolarów w ten token <laughs> może zmienić naprawdę sytuację finansową niejednego z Was. Polecam z całego serca. Trzymajcie się.